Witam serdecznie Państwa, szczególnie serdecznie witam dzisiaj Panie. Szanowni Państwo, faktycznie podjęliśmy decyzję związaną z tym, co zostało odkryte w trakcie prac związanych z rewitalizacją ulicy Piotrkowskiej. Kostka, która, jak się okazuje, trudno jest określić, czy jest granitowa, czy bazaltowa, w każdym razie kostka, którą, jak twierdzi konserwator, ma faktycznie charakter zabytku i dobrze by było, żeby została w jakiś sposób zachowana dla potomności, zostanie zdjęta i zostanie ułożona na Placu Wolności. Taką decyzję podjęliśmy. Mamy wystarczająco czasu, żeby to w trakcie projektu, który niedługo będziemy ogłaszać przetarg na Plac Wolności, żeby dokonać zmian w projekcie i tą kostkę umieścić.
Dokonać zmian
Jest jej około 4000 m2.
Jest w tej chwili około 4000 metrów kwadratowych.
Nie wiemy, ile uda się zachować, w sensie nie uszkodzić i która będzie nadawała się do dalszego wykorzystania. Natomiast jeśli chodzi o szyny, znajdą się w muzeum naszym na Brusie, w którym będziemy tworzyć muzeum związane z komunikacją.
Mamy już miejsce.
A jaką powierzchnię ma Plac Wolności?
Proszę Państwa, zanim przejdziemy jeszcze z tych 4000 metrów, które już w tej chwili mamy pozyskanych, trzeba pamiętać o tym, że spora część jest niestety tej kostki uszkodzona. Część to uszkodzenia mechaniczne, a więc taka bryła, jak tutaj widzimy, no, nie jest zachowana. Część jest bardzo zniszczona przez kolejne asfaltowanie, w związku z czym zobaczymy, jaka będzie ostateczna wielkość tej kostki.
Ilość.
Jeżeli chodzi o miejsce na Placu Wolności, to nie o to chodzi, żeby był cały Plac Wolności, tylko chodzi o to, żeby zachować taki fragment u wejścia do ulicy Piotrkowskiej, który będzie pewnym pomnikiem, czy będzie takim rodzajem znaku tożsamościowego. Tak kiedyś wyglądała Piotrkowska, w takiej kostce była wyłożona. To nie chodzi o to, żeby ten materiał pokrył w całości Plac Wolności, to nie chodzi o to, żeby ten materiał był w zastępstwie tego, co tam jest planowane. Chodzi o taki gest, symbol, znak tożsamościowy dawnej nawierzchni piotrkowskiej. Co do tego, o czym mówiła pani prezydent, co do torów, tory są w tej chwili przygotowywane do tego, aby znalazły się w planowanym Muzeum Komunikacji. Kostka jest składowana w magazynach Ełzuku w Nowosolnej. Co do torów, dziś spotkałem się z przedstawicielami organizacji, które chcą w Muzeum Komunikacji działać. Rozmawialiśmy również o tym, że być może warto odtworzyć tam taki fragment toru z udziałem i tej kostki, i oryginalnych szyn z Piotrkowskiej, bo to też jest ważne z punktu widzenia tożsamości. Natomiast odtworzenie i pozostawienie torowiska w ulicy Piotrkowskiej ze wszystkich możliwych względów, od projektowych, przetargowych, finansowych, po wreszcie techniczne i względy bezpieczeństwa, jest po prostu niemożliwe.